Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak uruchomić logo w nowej wersji programu Stampa trzy. Daliśmy taką opcję. Teraz możecie do każdego szablonu stanowiska tak naprawdę dodać swoje logo. Mamy dziesięć możliwości dodania logo. Tutaj pojawiają się takie nowe dwa pola, dwa rzędy pól. No i zacznijmy od, od tego, jak to działa. Czyli aby dodać grafikę, jaką chcemy, pierwsze wybieramy przycisk Załaduj, czyli załadować grafikę. Otworzy nam się okno, z którego mamy możliwość wybrania w trzech formatów. Format plików J P G, P N G oraz B M P. W pierwszej kolejności należy wybrać, który format chcemy otwierać. Ja zaznaczę J P G. Mam tutaj taką kamerę. Wybiorę tą kamerę. Zalecam, aby nie przekraczać w poziomie osiemset pikseli, ponieważ może to spowodować, że program zacznie działać wolno z powodu dużych danych do przetworzenia podczas edycji grafiki. I oczywiście mówimy tutaj o drukarkach Zebra, czyli zdjęcia najlepiej jakby były w czarno-białych kolorach, aczkolwiek Zebra, kiedy zamieścicie zdjęcie kolorowe, też wydrukuje, jednak w odcieniach szarości, co może niezbyt dobrze wyglądać. Dobrze, i przejdźmy do zdjęcia, czyli zaznaczamy sobie zdjęcie, w tym wypadku chcę kamerkę. Kamerka pojawia się z lewej strony. Możemy takie logo wyłączyć bądź włączyć. No, mamy je załadowane. W każdym momencie możemy zmienić to logo, więc to nie ma z tym problemu. Możemy wyłączyć i włączyć. Następnie takie loga będą się tutaj pojawiać w różnych formatach, więc będą one szersze lub węższe w zależności od formatu i wielkości, jakie tu załadujecie. Dlatego daję Wam taką możliwość przeskalowania takiego obrazku, czyli możemy sobie tutaj w poziomie zwężyć ten obrazek, w poziomie zwiększyć ten obrazek, jak i w pionie zmniejszyć go lub zwiększyć, czyli możemy dostosować jego wymiary. Jak widzicie, tło zakrywa tło etykiety, czyli zdjęcie jest w pierwszym planie. Na przykład możemy zrobić taką kamerę, przykładowo sobie wpisać taki tekst. Spakowano pod nadzorem kamer. On oczywiście nam się tu dobrze nie ułożył, ale jak widzicie, tekst jest na etykiecie. Teraz chcielibyśmy ten tekst wyrównać sobie pod w jakiś sposób, lecz tutaj oczywiście to nie reaguje, kiedy wstawiamy spację, ponieważ program jest tak zrobiony, że kiedy nie ma żadnego znaku przed y, tekstem, to nie możemy go przesunąć. Więc przykładowo tutaj musimy wstawić chociażby jakiś znak, czyli kropkę. Ta kropka tutaj jest widoczna. I teraz, żeby przesunąć ten tekst, zrobimy sobie tak w prawo i już mamy spakowano pod nadzorem. I teraz kamer też, żeby przesunąć, ponieważ kamery jest w następnej linii, również wstawimy kropkę i przesuniemy kamer. I na przykład mamy taką wizję spakowano pod nadzorem kamer. Tą, tą wielkość oczywiście możemy sobie tutaj dodać, ale nadal tutaj mamy szpecące dwie kropki, co łatwo zniwelujemy, wyjeżdżając poza obrys etykiety, czyli przesuniemy całość tekstu w lewo Aż schowają nam się kropki. Teraz możemy jeszcze troszkę w prawo przesunąć przed tym. No i mamy bardzo fajne pod spodem logo spakowano pod nadzorem kamer. Załóżmy na drugiej zakładce chcemy załadować powiedzmy plik P N G. O, na przykład taki plasterek miodu. Jak widzicie, pliki P N G nie obsługują przezroczystości, dlatego tła u nich będą czarne. Przezroczystość będzie czarna. Należy pamiętać, by takie logo dostosować sobie też do wyglądu całości. Nie? Nadal tutaj możemy sobie teraz tym logiem sterować. Lewo, prawo, góra, dół. Co na przykład tutaj możemy zrobić, żeby to dobrze wy- wyglądało? No na przykład odwrócimy sobie tekst, czyli już dostajemy czarny pasek w tle i ładnie nam sobie ym, to tło znika. No i możemy sobie napisać pyszny miodek, pyszny miodek. I tutaj to samo, chcemy przesunąć, nie możemy przesunąć, postawimy sobie kropkę, przesuń, przesuniemy sobie pyszny miodek, kropkę w lewo usuniemy poza margines i mamy pyszny miodek, do góry go, enter, u Januszka na przykład. Pyszny miodek u Januszka, kropeczka i przesuwamy i w prawo tu i już mamy dolne, dolne logo gotowe. Także możliwość aranżacji. Oczywiście nadal mówimy tutaj o krawędziowym napisie, który możemy wstawiać z lewej strony. Także trzy opcje dodawania do etykiet. Życzę miłego korzystania. Pozdrawiam.